Wróciłem z pracy do domu i zobaczyłem swoje rzeczy wyrzucone na ulicę, spakowane w worki na śmieci. Moja siostra stała tam z moją matką w drzwiach i powiedziała: poszukaj sobie miejsca do mieszkania, braciszku. Tutaj nie ma już dla ciebie miejsca. Moja matka zaśmiała się i nie stanęła w mojej obronie. Zebrałem swoje rzeczy i odszedłem. Dwa miesiące później zadzwoniła do mnie zrozpaczona. Gdzie jesteś, Aleksandrze?
Wróciłem do domu po wyczerpującej zmianie i jeszcze zanim dotarłem do wejścia do bloku w Krakowie, poczułem, że coś jest nie tak. Moje rzeczy leżały porozrzucane na chodniku, upchane w porwanych workach na śmieci, wystawione na mroźny wiatr jak bezwartościowe rupiecie. Na szczycie schodów stała moja siostra, Zofia, z założonymi rękami, oparta o framugę z triumfalnym wyrazem twarzy, a obok niej moja matka, Helena. Obserwowała to wszystko, jakby była to sytuacja zupełnie naturalna.
Poszukaj sobie innego miejsca do mieszkania, braciszku. Tutaj nie ma już dla ciebie miejsca, powiedziała Zofia z krzywym uśmieszkiem, który zdawał się rozcinać moją skórę. Spojrzałem na matkę, oczekując jakiegokolwiek gestu, jednego słowa, choćby najmniejszego znaku szacunku. Lecz jedyne, co otrzymałem, to krótki, zimny, niemal ulżony śmiech, jakby w końcu pozbyły się ciężaru, który latami musiały znosić.
Przełknąłem ślinę. Czułem pieczenie w piersi, ale odmówiłem sobie łez. Schyliłem się i zacząłem zbierać swoje rzeczy tak, jak zbiera się resztki po kimś zupełnie obcym. Dziękuję. Właśnie dałyście mi najważniejszą lekcję w życiu. Mruknąłem z gorzkim uśmiechem i odwróciłem się.
Przez lata byłem filarem tego domu. Pracowałem podwójnie na nocnych zmianach, aby opłacić rachunki, pomóc Zofii w nauce, kupić leki Helenie. Zawsze powtarzałem, rodzina jest najważniejsza. Ale tamtego dnia, patrząc na swoje rzeczy wyrzucone na ulicę, zrozumiałem coś, czego przez długi czas nie chciałem dostrzec. Dla nich byłem jedynie wygodą.
Minęły dwa miesiące. Dwa miesiące, w których nauczyłem się oddychać na nowo. Za niewielkie oszczędności wynająłem małe mieszkanie w Nowej Hucie. Proste, ale moje. Po raz pierwszy poczułem spokój. Nikt nie rozkazywał mi, nikt mnie nie umniejszał, nikt nie traktował jak rodzinny personel. Na początku to było dziwne. Po latach duszącej rutyny, rozwiązywania cudzych problemów, dźwigania obowiązków, które nigdy nie powinny być moje, cisza w moim nowym domu brzmiała jak kpina z mojej samotności. Z czasem jednak zamieniła się w wolność.
Przestałem płacić ich rachunki. Przestałem być bankomatem rodzinnym. Zofia pisała do mnie wiadomości, żądając pieniędzy, jakby miałbym moralny obowiązek finansować ich wygodne życie.
Czytałem je, uśmiechałem się i usuwałem. Po raz pierwszy poczułem, że nie jestem nic nikomu winien. Zacząłem dbać o siebie. Kupiłem skromne, ale nowe meble. Każdy przedmiot w mieszkaniu był małym zwycięstwem. Postawiłem sobie nawet stół w jadalni, choć mieszkałem sam, jako symbol. Zasługuję na to, by jeść w spokoju.
Znów zacząłem marzyć. Zapisałem się na kurs, o którym od lat marzyłem, ale nigdy nie miałem czasu, bo obowiązki w domu ciągnęły mnie w dół. Teraz wreszcie mogłem. Pracowałem ciężko, ale to miało inny smak. Robiłem to dla siebie. Im bardziej rosłem, tym częściej wracałem myślami do dnia, w którym moje rzeczy leżały na ulicy. Obraz Heleny śmiejącej się i Zofii szydzącej już nie bolał. On mnie wzmacniał. Zacząłem doceniać każdy szczegół życia. Gorącą kawę rano, spokojną muzykę w tle, świadomość, że nikt nie zapuka do drzwi, prosząc o pieniądze. Po raz pierwszy istniałem dla siebie samego.
Pewnego spokojnego wieczoru, w chwili cichego zwycięstwa, zadzwonił telefon. Od razu rozpoznałem numer. Stary numer domu Heleny. Odebrałem. Po drugiej stronie głos mojej matki drżał.
Aleksander, gdzie jesteś, synu? Wziąłem głębszy oddech i zamknąłem oczy. To było tak, jakby przeszłość zapukała do moich drzwi po raz kolejny. No proszę, mamo, odpowiedziałem z ironią. Myślałem, że nie ma już dla mnie tam miejsca.
Usłyszałem stłumiony płacz, a potem zdanie, którego nigdy nie spodziewałem się usłyszeć. Twój ojciec źle się poczuł. Trafił pilnie do szpitala. Nie wiem, co robić. Zofia też nie. Zawsze to ty wszystko załatwiałeś. Proszę, wróć do domu. Potrzebujemy cię. I błaganie brzmiało jak sprawiedliwość wymierzona przez los. Przez lata traktowały mnie jak kogoś zbędnego. Wystarczył pierwszy poważny kryzys, żeby sobie o mnie przypomniały.
Ja ten balast. Ja ten problem. Ja ten, którego wyrzuciły na ulicę. Powstrzymałem śmiech. Wiesz, mamo? Nauczyłem się czegoś przez te dwa miesiące. Kiedy ktoś pokazuje ci, jakie miejsce u niego zajmujesz, największą głupotą jest próbować zostać. A wy bardzo wyraźnie pokazałyście mi moje miejsce.
A teraz, kiedy dom wam się pali, nie proście mnie, żebym wracał jako strażak.
Płakała, próbując się tłumaczyć, że była zdenerwowana, że Zofia ją podburzyła, że to nieporozumienie. Ale pamiętałem, pamiętałem jej spojrzenie, okrutny uśmiech Zofii, moje rzeczy potraktowane jak śmieci. To nie było nieporozumienie. To była prawda.
Aleksander, błagam, chociaż przyjedź ze względu na ojca. Zamknąłem oczy. Część mnie prawie uległa. Prawie. Ale nie tym razem.
Ojca? Szepnąłem. Tego samego, który nigdy nie zadzwonił, żeby sprawdzić, czy wróciłem żywy po nocnej zmianie? Tego samego, który nigdy mnie nie bronił, gdy traktowałyście mnie jak domowego parobka? Cisza. Przykro mi, mamo. Ale teraz to ty będziesz musiała sobie poradzić. I rozłączyłem się.
On dokonał już swoich wyborów. Tak samo jak oni dokonali ich wobec mnie. Odłożyłem telefon i usiadłem na brzegu łóżka w moim niewielkim mieszkaniu w Nowej Hucie, słuchając jedynie odległego dźwięku wiatru uderzającego o okno. W tym ciężkim milczeniu uświadomiłem sobie coś, czego nigdy bym się po sobie nie spodziewał. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość.
W następnych dniach telefon nie milknął. Najpierw dzwoniła moja matka, Helena, zostawiając rozpaczliwe wiadomości. Potem moja siostra Zofia, wysyłając długie es em esy, próbując używać tego samego autorytarnego tonu co kiedyś, jakby wciąż miała nade mną jakąkolwiek władzę. Nawet krewni, których nie widziałem od czasów szkolnych, w Krakowie zaczęli się odzywać. Ale ja się nie pojawiłem, nie odebrałem, nie wróciłem. I wtedy, po raz pierwszy w życiu, zrozumieli coś na mój temat. Aleksander nie był już użytecznym braciszkiem, którego można było wyrzucić jednego dnia, a następnego zaciągnąć z powrotem. Zmieniłem się. Odrodziłem się. I oni musieli się z tym pogodzić.
Dziś, kiedy patrzę wstecz, nie czuję żalu. Czuję dumę. Dumę, że nie wróciłem do miejsca, w którym nigdy nie byłem naprawdę kochany. Dumę, że odbudowałem swoje życie własnymi rękami, nie zależąc od nikogo, nie uginając się pod oczekiwaniami, które nigdy nie były moje. Dumę, że odkryłem własną wartość z dala od tych, którzy potrafili mnie jedynie umniejszać. A jeśli jakaś lekcja z tego płynie, to właśnie ta. Czasem życie musi wyrzucić nas na śmietnik, abyśmy odkryli, że od zawsze byliśmy złotem.
Bo kiedy najbardziej mnie potrzebowali, uśmiechnąłem się, zamknąłem drzwi i poszedłem dalej.
Nie z powodu złośliwości, lecz dlatego, że wreszcie zrozumiałem, iż mój los nie jest związany z tamtą przeszłością. I to była, bez wątpienia, moja największa sprawiedliwość.
To jest moja historia. Historia bólu, odrzucenia, ale przede wszystkim odrodzenia. Cichy krzyk człowieka, który odkrył, że potrafi wznieść się wyżej, niż kiedykolwiek przypuszczał. Aleksander zrozumiał, że nie jest ciężarem, nie jest resztką, nie jest kimś do wyrzucenia. Odkrył, że jest wartościowy i że nikt już nigdy nie będzie miał mocy, by go zgasić.
A teraz chciałbym zapytać ciebie. Czy przeżyłeś coś podobnego? Czy spotkało cię traktowanie jak kogoś bez wartości, ale udało ci się podnieść i zwyciężyć? Napisz w komentarzach. Twoje doświadczenie może podnieść kogoś, kto właśnie teraz słucha tej historii.
Jeśli ta opowieść poruszyła twoje serce, zostaw lajka, to pomaga dotrzeć z przekazem dalej. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Co tydzień przynosimy mocne, poruszające historie, które skłaniają do refleksji nad życiem, nad tym, kim jesteśmy i na co zasługujemy. I udostępnij ten film komuś, kto być może właśnie dziś potrzebuje usłyszeć takie słowa. Czasem jedno kliknięcie to impuls, którego ktoś potrzebuje, by się podnieść i zacząć od nowa. Bo na końcu największe zwycięstwo to nie oddanie bólu, to pokazanie, że przetrwałeś i wygrałeś.